No, jeśli mamy budżet nieograniczony, to jest bardzo duży problem. To jest większy problem niż mieć właśnie te 100 tysięcy złotych, które może nam nie wystarczyć na określony samochód. No i jak ostatnio sobie spojrzałem na ceny naprawdę zadbanych egzemplarzy, to myślę, że spokojnie za jakieś 50 tysięcy złotych mógłbym mój egzemplarz sprzedać, ale nie chcę tego robić, bo wiem, że nie znajdę drugiego takiego, więc na razie ma u mnie dożywocie, ale z tym dożywocie i że nigdy go nie sprzedam, to już jestem ostrożny z takimi słowami, bo każdy handlarz tak mówi.
Witamy na kanale YouTube magazynu Classicauto.
Nazywam się Robert Michalski, jestem właścicielem firmy Stradale Classics. Firma oficjalnie działa już prawie 10 lat na polskim rynku. Powstała tak naprawdę z pasji, z hobby, z mojego zainteresowania motoryzacją, samochodami już od dziecka. No i w pewnym momencie postanowiłem zacząć robić to, co kocham i próbować na tym zarobić. Sprzedajemy samochody klasyczne bądź przyszłe klasyki, ale specjalizujemy się głównie w niemieckich youngtimerach, a także w nowych samochodach, które już po wyjechaniu z fabryki mają miano przyszłego klasyka. Jeśli przychodzi do nas klient i załóżmy mówi, że ma 100 tysięcy złotych do wydania, zazwyczaj mówię, żeby dozbierał drugą stówę, będzie łatwiej. Nie ma odpowiedniej sumy do zainwestowania, zawsze jest za mało. My akurat specjalizujemy się w niemieckich markach, Porsche, Mercedes, BMW i głównie z rynku japońskiego, więc no taki budżet 100 tysięcy faktycznie nie jest zbyt wysoki, ponieważ duże są opłaty związane z logistyką i opłatami importowymi, celnymi z Japonii. Natomiast za stówkę możemy myśleć o takim samochodzie jak na przykład Mercedes-Benz W210. Znienawidzony okularnik, taksówka i tak dalej. Samochód z przełomu z końca lat 90. One szybko wyginęły, ponieważ miały problem z korozją i tak dalej, i tak dalej. Natomiast da się znaleźć bardzo ładnie zachowane sztuki bez grama rdzy i ja uważam, że w tym samochodzie jest właśnie potencjał, dlatego że już coraz mniej ładnych egzemplarzy zostało na rynku. Oczywiście najlepiej byłoby kupić wersję AMG, E55 AMG czy E50 AMG z początku produkcji. No tylko że obecnie ten budżet 100 tysięcy mógłby już nie wystarczyć. Trzeba by mocno się postarać bądź pójść na pewien kompromis związany na przykład z przebiegiem auta. Nie kupować samochodu z ultra niskim przebiegiem typu 30-60 tysięcy kilometrów, ale na przykład 120-140 tysięcy, jeśli to będzie samochód świetnie zachowany, najlepiej w oryginalnym jeszcze lakierze, No to ja twierdzę, że za kilka, kilkanaście lat właśnie W210 będą na pewno sporo droższe. Podobnie jest z BMW E39, też takie sprowadzamy z Japonii, chociaż nie jest już łatwo znaleźć zadbany samochód, bo my cały czas duży nacisk kładziemy właśnie na jakość. Duże silniki benzynowe, nie mówię tu o M5, no bo ona niestety cenowo już odstrzeliła i 200-300 tysięcy plus za bardzo ładny egzemplarz obecnie trzeba położyć. Natomiast w okolicach stówy jeszcze da się kupić na przykład 540i, E39, V8, bądź nawet ładnie utrzymaną 530, 6 cylindrów rzędowe. To jest kultowy silnik od BMW i taki samochód z niskim przebiegiem w takim, powiedzmy, stanie bliskim fabrycznemu na pewno już nigdy nie będzie tańszy. A przy okazji spełnia zadania takiego samochodu rodzinnego. Mamy wygodnego, dosyć dużego sedana, który jednak też daje sporo radości z jazdy. No i cały czas z tyłu głowy wiemy, że na pewno już na nim nie stracimy, więc to jest też dobra lokata. Ciekawym pomysłem, tylko to też jest już nietuzinkowy samochód, ale zaczął się odbijać od dna i na pewno też jest ciekawym pomysłem na przyszłego klasyka. Maserati Quattroporte z silnikiem od Ferrari, w zasadzie żywcem wyjętym. Mówię o tej generacji z lat około 2005-2007. Samochód ma no, pięknie brzmiący silnik, 4,2 litra, później w kolejnych generacjach 4,7. To jest ciekawy, ciekawy wybór, ponieważ taki trochę nieszablonowy. Wiadomo, że szczególnie w Polsce wszyscy chcą niemiecką motoryzację, AMG, M-Power i tak dalej, a to jest ciekawa alternatywa i za cenę w okolicach 100 tysięcy złotych oferuje naprawdę sporo emocji, zupełnie innych emocji niż niemieckie auta. Ja na przykład kocham też włoskie samochody. Wiadomo, że są to włoskie samochody, więc potrafią bywać kapryśne, ale to, jakich emocji dostarczają, jeśli chodzi o takie doznania estetyczne, linia nadwozia, piękna, piękna linia, pięknie zaprojektowane wnętrze, świetne materiały, no i dźwięk silnika nie do podrobienia. To jest też ciekawy kierunek i te samochody też zaczęły nabierać na wartości. Z budżetem 200 tysięcy złotych obecnie, co też jest istotne, wrzesień 2023, bo to wszystko się dosyć szybko zmienia, szczególnie przy niektórych modelach. Ja bym się na pewno zastanowił nad Porsche 911, bo w tym budżecie kupimy bardzo ładną generację 996 bądź całkiem niezłą generację 997. To są takie samochody na pewno z potencjałem.
Historia pokazuje, że prędzej czy później każde Porsche 911 zaczyna nabierać na wartości, jeśli jest oczywiście odpowiednio zachowane w niezłym stanie. Te wszystkie wiatraki chłodzone powietrzem, generacje do połowy lat 90. niestety już są zbyt drogie, więc za 200 tysięcy nic nie kupimy, żadnego 964 ani 993 w przyzwoitym stanie, bo wiadomo, że możemy kupić jakieś 964 zniszczone zębem czasu do renowacji, ale no tak czy inaczej w 200 tysiącach z remontem na pewno się nie zmieścimy. 996 to jest w ogóle ewenement moim zdaniem, bo ta generacja zawsze była niedoceniana, wyśmiewana. Pierwsze Porsche chłodzone cieczą, Porsche 911, no i oczywiście te przednie reflektory dyskusyjne, jajko sadzone i tak dalej. No i teraz właśnie to się wszystko odwróciło od jakichś 2-3 lat. Nastąpił niesamowity wzrost wartości tej generacji. My takie samochody, ja bardzo dobrze to pamiętam, w takiej jednej z ciekawszych wersji, czyli Carrera 4S z manualną skrzynią biegów, potrafiliśmy sprowadzić z Japonii już z kompletem opłat do zarejestrowania w okolicach 100 tysięcy złotych. Pamiętam taki ładny egzemplarz. Mieliśmy dla stałego klienta, sprowadziliśmy. Co prawda miał przebieg około 130 tysięcy kilometrów, ale był w świetnym stanie, jak nowy po prostu. I on wyszedł tam chyba 105 tysięcy złotych jakieś 5-6 lat temu. Obecnie dokładnie taki sam samochód minimum 2 razy tyle kosztuje z opłatami importowymi. Sam zakup w Japonii, ale też na całym świecie te samochody podrożały. Moim zdaniem 997 się zatrzymały, to znaczy chyba są najtańsze w tym momencie. Nie będą raczej już tańsze. No i jeśli kupimy egzemplarz, który nie będzie miał bardzo dużego przebiegu, jakichś wypadkowych historii, to jest moim zdaniem świetny kierunek i to jest też bardzo poszukiwany i chodliwy temat. Jeśli nam się zachce bardzo szybko sprzedać ten samochód z jakichś powodów, no to nie będzie to stanowiło problemu. Bardzo dobrym wyborem uważam i też widzę po zainteresowaniu naszych klientów jest Mercedes-Benz C63 AMG, generacja W204. Ten samochód też zaczął drożeć już od pewnego czasu, ale jest świetnym wyborem i takim, powiedziałbym, przyszłościowym, bo mamy tam właśnie w 204 ten kultowy silnik M156, ostatni wolnossący o dużej pojemności 6,2 litra, moc w okolicach 500 koni w zależności od wersji. Samochód no, u nas jest hitem w ostatnich 2-3 latach. Bardzo dużo ich sprowadzamy, sprzedajemy.
w różnych wersjach. I na pewno teraz budżet w okolicach 200 tysięcy złotych pozwoli nam kupić ładną C63, może nie w jakiejś topowej wersji Performance czy Edition 507, natomiast już będzie to na pewno egzemplarz godny uwagi z potencjałem. Te samochody, no w dobie tego, o czym się mówi, że tam za 10 lat będzie już coraz trudniej z autami spalinowymi, no to posiadanie C63 wielkiej V8 ponad 6-litrowej w garażu, która naprawdę grzmi, strzela i daje to, co najlepsze w motoryzacji, to będzie na pewno już niezły wyczyn i myślę, że wartość tych aut na pewno jeszcze znacząco wzrośnie. E46 M3 w okolicach 200 tysięcy kupimy, natomiast nie jakiś już topowy egzemplarz, ale jest jeszcze szansa znalezienia. Oczywiście wiadomo, że na rynku też są samochody za 120-130 tysięcy, tylko że one już raczej nie wzrosną na wartości. Może ją utrzymają, ale mówię już o takich bardziej pewniakach inwestycyjnych. To zadbany egzemplarz E46 M3, najlepiej ze skrzynią manualną, a nie SMG, w okolicach 200 tysięcy jest do zdobycia i to na pewno też jest świetny pomysł, ponieważ no to historia też dobrze pokazuje, że M3 też zawsze są dobrym wyborem i prędzej czy później zawsze zaczynają nabierać na wartości, podobnie jak 911. No jeśli mamy budżet nieograniczony, to jest bardzo duży problem. To jest większy problem niż mieć właśnie te 100 tysięcy złotych, które może nam nie wystarczyć na określony samochód, bo z nieograniczonym budżetem możemy niestety popłynąć. No i teraz pytanie, czy chcemy kupić, jak podchodzimy do tego, bo zazwyczaj nasi klienci no to nie patrzą typowo przez pryzmat tabelek, że a dobra, mam do zainwestowania, nie wiem, 5 milionów złotych czy 10 milionów i chcę w określonym czasie mieć taki procent zysku. No to ja bym tak nie potrafił. To muszą iść za tym jakieś emocje, zainteresowania i zazwyczaj nasi klienci spełniają swoje marzenia. Mają jakieś inne biznesy, które dały im dochód i przy okazji teraz chcą spełniać marzenia z dzieciństwa, z lat młodości, mieć wymarzony samochód, który wisiał nad łóżkiem na plakacie, teraz mieć go w garażu. I zazwyczaj tak to się odbywa właśnie w rynku tych klasyków, youngtimerów i tak dalej. I to jest piękne, że możemy spełniać te marzenia, a jednocześnie mieć takie poczucie, że nie stracimy na tym. No oczywiście też łatwiej się w domu wytłumaczyć, że to jest inwestycja i tak dalej. Nieograniczony budżet, bardzo trudno coś doradzić, bo to jest indywidualna sprawa, bo jedni klienci będą chcieli nowy samochód, jakiś hypercar typu Pagani, Koenigsegg, wpisać się na listę oczekujących na najnowsze Ferrari. I to też nie jest łatwe, że mamy kupę kasy, idziemy, chcemy najnowsze Ferrari. Nie, nie dostaniemy go, bo musimy mieć jakąś historię. Więc to jest rynek spekulacji, handlu slotami, miejscami w kolejkach. Tym też się zajmujemy i też doradzamy właśnie. Tylko to są takie tematy, no, które nie lubią za bardzo rozgłosu. Więc większość naszych klientów tutaj no, nie dopuszcza informacji, że możemy sobie nagrać odcinek na YouTubie czy do telewizji, że ktoś kupuje jakieś auto za kilkanaście milionów złotych. I to jest dobry kierunek, bo kupując czy wpisując się w kolejkę na najnowszego Koenigsegga, gdzie jest bardzo ograniczona liczba sztuk, mamy szansę wejścia w taką kolejkę, odbioru takiego samochodu, to na dzień dobry jesteśmy niekiedy milion, 2 miliony euro już do przodu, jeśli chcielibyśmy to dalej sprzedać. Oczywiście nie możemy tego sprzedać, bo tam producent zastrzega sobie umowami lojalnościowymi, natomiast jeśli minie pewien okres czasu, jest to do zrobienia i jest do zarobienia. Oczywiście trzeba dużo zainwestować, żeby dużo zarobić. To zawsze tak, w każdym biznesie tak to działa. Ale jeśli bardziej podchodzimy do tego właśnie spełniając marzenia, jaki samochód, co kupić, może ze starszej motoryzacji, niekoniecznie z tych najnowszych samochodów, to ja bym doradził, żeby zbudować kolekcję niezbyt dużą, ale ciekawych samochodów, wybrać jakiś klucz do uzbierania takiej kolekcji, czyli na przykład, żeby były wszystkie w jednym jakimś ciekawym kolorze. Albo mogą to być wszystkie 911 Turbo. To no, w perspektywie czasu, załóżmy za 20 czy 30 lat, taka kolekcja, jeśli pojawi się w jakimś renomowanym domu aukcyjnym typu RM Sotheby's, jako właśnie cała kolekcja, to będzie niezły, niezły wyczyn i będzie na pewno głośno na świecie, że ktoś taką kolekcję ogłosił. Są samochody również takie, które są no, przecenione. Wszyscy mówili, że to będzie świetny klasyk, trzeba kupować teraz już szybko, bo ceny pójdą w górę, ale jednak nie poszły. Moim zdaniem takim samochodem jest na przykład Ferrari Mondial. Najtańsze Ferrari, może przez to, że niezbyt ładnie wygląda, no ale jednak jest to Ferrari. Sporo osób kupowało te modele, ponieważ no, to było jedno z tańszych Ferrari i też takie dosyć proste. Cena w okolicach 50 tysięcy euro i w zasadzie cały czas ta cena obowiązuje już od ładnych kilku lat. Z nowszej motoryzacji to też dobrym przykładem jest Toyota GR Yaris.
Świetny samochód jak na obecne nowoczesne czasy i to w ogóle ze stajni Toyoty, która słynie z hybryd, nagle wypuszcza mini rajdówkę z napędem 4x4 na torsenach z manualną skrzynią biegów. Co prawda trzycylindrowy silnik, ale ciekawy samochód. Mamy też jedną sztukę w kolekcji, trochę nią pojeździłem i daje sporo radochy z jazdy. Natomiast faktycznie było dużo spekulacji, bo Toyota troszeczkę moim zdaniem zrobiła w konia klientów, bo obiecała bardzo limitowaną, krótką produkcję, później cały czas kolejne zamówienia przyjmowała w kolejnych kwartałach. Faktycznie było duże zainteresowanie, było dużo więcej chętnych niż podaż tych samochodów. Zaczęły się różne spekulacje. Samochód kosztował na początku w okolicach 160 tysięcy złotych, właśnie w tej wersji Sport. No, krótko po tym ta cena wzrosła do około 200, 200 paru tysięcy, ale teraz tak widać po ogłoszeniach, że jednak te samochody, które są wystawione, to cały czas są wystawione i nie ma za dużego ruchu. Jeśli ktoś myślał, że dobrze zarobi na GR Yarisie, to mógł to zrobić faktycznie na samym początku i zarobić 20-30 tysięcy na nowej sztuce. Ale jeśli ktoś kupił GR Yarisa nowego, żeby schować go pod koc na, nie wiem, 10-15 lat, to moim zdaniem jest to ryzykowna inwestycja. Trudne pytanie. Obecnie, jeśli nie mówimy o tych topowych takich wersjach sportowych, no to ja miałbym problem z kupnem nowego samochodu, żeby go zostawić na dłużej, żeby może był jakimś przyszłym klasykiem. Teraz już mamy mnóstwo tych samochodów hybrydowych, uturbionych i tak dalej. To nie jest moja bajka, szczerze mówiąc. Ja bym się skupił na minimalnie starszych autach używanych w dobrym stanie, ale na przykład jeszcze z wolnossącymi, dosyć dużymi silnikami, bo od razu mówię, że to nie jest porada inwestycyjna, to jest moje prywatne zdanie wynikające z jakichś tam obserwacji. W dobie tego, co nam szykuje, szczególnie tutaj Europa na naszym kontynencie, no może być coraz większy problem z odbieraniem tej radości jazdy samochodem z dużym silnikiem, z ciekawym dźwiękiem, który wiadomo, że ma jakąś tam emisję tych szkodliwych substancji dyskusyjnie większą. To jest taka prawdziwa motoryzacja jak dla mnie. Mówię chociażby tutaj o samochodach z silnikami V8 jeszcze z takich lat 2005, 2007, czyli na przykład zwykły Mercedes klasa E, E500, W211, tam była jeszcze wolnossąca, prosta V8. Zwykły samochód do jazdy na co dzień, no może z troszkę większym silnikiem, niepozorny, ponad 300 koni mocy, właśnie z 5 litrów, V8, prosta skrzynia biegów. Taki samochód bardzo dobrze teraz jeździ, jest wygodny i on tak samo dobrze będzie jeździł za 20 lat i nic się nie będzie z nim działo, jeśli oczywiście regularnie będziemy go obsługiwać, serwisować, no i przede wszystkim dbać O zabezpieczenie antykorozyjne, <laughs> bo to jest chyba największy problem Mercedesów z tamtych lat. Ja uważam, że taki samochód może być taką fajną odskocznią za 10, 20, 30 lat powrotu właśnie do... I ja myślę, że będziemy swoim dzieciom i wnukom opowiadać, że pokażemy właśnie taką niby zwykłą E-klasę, z której teraz się wszyscy naśmiewają, ale powiemy, że zobacz, synku albo wnuczku, tak się kończyła spalinowa motoryzacja w Europie. To był zwykłe auto do jazdy na co dzień i myślę, że jak taki samochód odpalimy za te 30 lat i taki mały dzieciak usłyszy ten dźwięk, no to nie wiem, ja bym się wzruszył. <laughs> Chociaż może oni nie będą tego czuli. Ja myślę, że to jest też kwestia pokoleń i przekazywania jakichś wartości, bo widzę też to na przykład po moich dzieciach. Niektóre dzieciaki w ogóle nie czują klimatu, jarają się elektrycznymi samochodami i tymi wszystkimi gadżetami i może za 20 lat to będzie jakiś kierunek i tym się będą wszyscy fascynować, że te samochody same jeżdżą i w ogóle same wszystko robią i może nie będą ludzie potrzebowali tych emocji, które my mamy jeszcze od dzieciaka, ten zapach spalin, dźwięk V8. Ale myślę, że bardzo duża jest rola nas, petrolheadów, żeby przekazywać właśnie to młodszym pokoleniom, bo no jesteśmy na takim etapie, że jesteśmy świadkami znowu pewnej przemiany i fajnie żyć w tych czasach, obcować z tym, ale no niestety przyszłość tej motoryzacji, która moim zdaniem daje najwięcej radochy, staje pod znakiem zapytania. Jest taki samochód, ale ciągle nie chcę go sprzedać. Mam w prywatnej kolekcji stary samochód, który kupiłem w jakieś 10-12 lat temu. Wtedy te samochody były jeszcze, powiedzmy, no, łatwo dostępne i dosyć tanie. Jest to zwykłe BMW E36 Coupe, natomiast z silnikiem 2.8. Pamiętam, że wtedy to było chyba najdroższe E36 Coupe na Allegro, jak go kupowałem i trochę się martwiłem, że przepłaciłem. Silnik 2.8, skrzynia manualna, M-pakiet, czyli no coś, co dzisiaj jest mocno poszukiwane. Wtedy to było już dosyć popularne auto. Wtedy, w tamtych czasach E36 jeszcze jeździły po ulicach, no i kończyła się ich era, można powiedzieć. Ja wtedy, pamiętam, za ten samochód dałem około 15 tysięcy złotych, 15 200 chyba dokładnie.
Dalej stoi w moim garażu. Szkoda mi nim jeździć, ale jak już do niego wsiądę, to nie mogę z niego wysiąść i jeżdżę nim przez 2-3 tygodnie na co dzień, jak jest oczywiście ładna pogoda. Mnóstwo radochy z jazdy, czysta taka analogowa motoryzacja. No i jak ostatnio sobie spojrzałem na ceny naprawdę zadbanych egzemplarzy, to myślę, że spokojnie za jakieś 50 tysięcy złotych mógłbym mój egzemplarz sprzedać, ale nie chcę tego robić, bo wiem, że nie znajdę drugiego takiego, więc na razie ma u mnie dożywocie, ale z tym dożywocie i że nigdy go nie sprzedam, to już jestem ostrożny z takimi słowami, bo każdy handlarz tak mówi.
Jeżeli chcesz prenumerować magazyn Classicauto, zapraszamy na stronę www.classicautomag.pl sklep. Link znajduje się w opisie tego odcinka.